Się w Polsce działo przez ostatnich parę tygodni i powodzie były bardzo wysoko w naszej atencji. Na sam koniec opowiem wam o pewnej akcji, w którą zarówno ja, jak i Zaprojektuj Swoje Życie, jak i MasterHub się angażujemy. A teraz chciałem wam opowiedzieć o networkingu, bo spotkała mnie tutaj dość niesamowita przygoda. Jadąc najdłuższym pendolino w życiu dwuskładowym, czternaście wagonów do Trójmiasta, e, zakręciłem się jak twist i zabrałem walizkę, zabrałem marynarkę. Jestem tutaj na konferencję Wojtka Plony e, i we wtorek będę mówił o finansach, ale zostawiłem swój plecak w Pendolino. Wysiadłem w Oliwie i doszedłem do taksówki. Nogi się pode mną ugięły. Po pierwsze, tam jest ta prezentacja jeszcze nieskończona. Po drugie, leki, klucze, komputer, wszystko, co jest potrzebne. No, stwierdzam, że będę gonił pociąg, dwudziesta z hakiem. Ale przypomniałem sobie, że zobaczyłem przelotem w Warsie kolegę, z którym pracowałem jedenaście dwanaście lat temu. Jakoś tak on był zajęty, ja byłem zajęty, nie było momentu pogadać nawet w tym Warsie. Więc zadzwoniłem, czy jest coś w pociągu. Okazało się, że był. I spotkaliśmy się, on dojechał do Gdyni, odebrał samochód, spotkaliśmy się w Orłowie, plecak się znalazł, wszystko skończyło się dobrze. I zdałem sobie sprawę, że ja często o tym mówię, że mówimy o tym wewnętrznym kręgu, tych pięć siedem osób, które nas otacza, tych ludziach wokół nas, te drobne kilkanaście, kilkadziesiąt osób, które nam pomaga. Ale też jest bardzo, bardzo ważny ten zewnętrzny krąg. Ten zewnętrzny krąg, dzięki któremu mamy tak naprawdę możliwość rozwoju i, i robienia takich rzeczy, nie tylko tego, że można zadzwonić do kolegi, którego nie widziało się dwanaście lat i poprosić o pomoc, ale z tego najbardziej zewnętrznego kręgu przychodzą do nas najczęściej najlepsze oferty pracy. Z tego najbardziej zewnętrznego kręgu przychodzą do nas niesamowite sytuacje biznesowe, bo rozmawiamy z tymi ludźmi. A ten krąg trzeba umieć pielęgnować. I to często nie wychodzi. Ja nie mam czasu, ale bycie na konferencjach, bycie na meetupach, bycie w takich miejscach, albo nawet spotkanie się w Warsie i pogadanie. Mi jest, szczerze mówiąc, wstyd, bo z Bartkiem nie pogadałem, bo on był zajęty, ja byłem zajęty, trzeba było powiedzieć pięć słów. Ale na szczęście mieliśmy potem półgodzinną rozmowę, pośmialiśmy się i dostałem najlepsze życzenia, żebym nie zostawiał więcej plecaków, bo niekoniecznie będzie w kolejnym pociągu. Zastanówcie się, ile osób jest w waszym telefonie, ile osób jest w waszym LinkedInie, z którymi macie jakiś kontakt. Nie mówimy o takich zupełnie wirtualnych rzeczach. To ci ludzie są dla was bardzo wartościowym, bardzo rozległym networkiem, a jak wiecie, network to dwa słowa. Net i work, czyli po prostu trzeba pracować nad tym, żeby to działało.
A teraz akcja. Szpital powiatowy w Nysie został zalany, zniszczony. E, ojciec jednego z naszych e, masterhubowiczów pracuje w nim i wiemy, że dział ortopedii praktycznie przestał istnieć z dnia na dzień. E, w komentarzu do tego shorta będzie numer konta sprawdzony, szpitalny. Jakbyście zrobili dowolny przelew. Jeżeli możemy coś zrobić i zasięgi tej audycji coś pomagają, dowolny przelew z napis, dopiskiem ortopedia w Nysie, albo po prostu na szpital, jeżeli chcecie, to będę wam bardzo wdzięczny. Crowdfunding taki w takich ważnych sytuacjach jest super ważny. Tam są dwa tomografy, które zostały zalane, kupa innych maszyn, cały sprzęt laboratoryjny. Trzeba pomóc, żeby to zaczęło znowu działać. Dziękuję, liczę na was. Do zobaczenia w Niecodziennikach co jakiś czas i co czwartek o czwartej w audycji Zaprojektuj swoje życie.